Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie, w sposób szczególny witam naszych wspaniałych tancerzy, zawodników, uczestników tego turnieju. Każdy turniej jest dla wszystkich organizatorów wielkim przeżyciem, ale też wielkim świętem i wielkim egzaminem ich organizacyjnej sprawności. Myślę, że do tej pory wszystko się udało pięknie, dlatego też bardzo serdecznie gratuluję organizatorom i trzymamy kciuki za finał.
Pictures I'd love to believe. It must be beautiful thing about princes and queens, and you being so young and naive. You say you're a man and you swear that you can be the world to me. To listen, to see what I'm missing. You're talking all Adam and Eve, and I'm tempted to try, but the problem is I am a
To jest dwunasty ogólnopolski turniej tańca o Puchar Prezydenta Białej Podlaskiej, organizowany przez Bialskie Centrum Kultury, Klub Tańca Towarzyskiego AIDA i Szkoły Podstawowej numer trzy, w której możemy tutaj gościć. Jesteśmy bardzo mile zaskoczeni, że jest taka uprzejmość wszystkich współorganizatorów, bardzo nam pomagają, z czego się bardzo cieszymy.
Inicjatywa turnieju tańca już zrodziła się wcześniej, dwanaście lat temu, kiedy zaczęliśmy to dzieło w Białej Podlaskiej. Może nie jako my, my po prostu jako Klub Tańca Towarzyskiego AIDA kontynuujemy. Uważamy, że ta piękna tradycja powinna zostać w naszym mieście. Mimo że jest coraz trudniej zorganizować taki turniej, to staramy się podołać obowiązku, w którym również uczestniczą nasze pary. My jeździmy po wielu miastach polskich, gdzie nas też przyjmują serdecznie, więc uważam, że też powinniśmy coś takiego zrobić w Białej Podlaskiej. Myślę, że to jest dla miasta bardzo duża promocja. Przyjeżdżają pary z, z wielu miast, takich jak Warszawa, Lublin, Olsztyn, Białystok czy Łomża. Także gościmy tutaj bardzo dużo fajnych tancerzy, z czego się ogromnie cieszymy.
Mamy bardzo wysoki poziom. Na turnieju są kategorie od wieku osiem dziewięć lat, poprzez dziesięć jedenaście, dwanaście, wszystkie kategorie wiekowe do, do klasy B włącznie. Na dzień dzisiejszy na turnieju przewinęło się około stu czterdziestu par. Mamy bardzo wysoki poziom, o czym świadczy duża ilość zaproszonych gości z różnych klubów tanecznych.
Nie jest trudno uczyć tańczyć, w szczególności gdy dzieci są bardzo chętne do nauki. Jeżeli dzieci wyraża-, wyrażają zainteresowanie i chcą to robić, to jest bardzo przyjemnie uczyć tańczyć, ale każdego można nauczyć tańczyć.
Tiempo de vals, tiempo para sentir y decirse labios que ya el silencio que rompe el aire un violín. Es tiempo de vivir. Bésame un tiempo de vals, un, dos, tres, un, dos, tres, sin parar de bailar. Haz que este tiempo de vals, un, dos, tres.